Józef Rodak. Z moich wspomnień. Czyta Maciej Witkowski, prawnuk autora. Zygmunt Szurmiński z Falkowa. Szurmiński dzierżawił folwark w powiecie Tomaszów Lubelski należący do dóbr Tarnawatka, hrabiego Władysława Tyszkiewicza. Cieszył się, jeśli można tak powiedzieć, najgorszą opinią, jako niewypłacalny dłużnik, krętacz i hochsztapler, któremu ani sekwestratorzy Urzędu Skarbowego, ani komornicy sądowi nie mogli dać rady. Gospodarował podle, tenuty dzierżawnej nie płacił, ale prowadził dom otwarty, urządzał polowania i przyjęcia. Plenipotent hrabiego Tyszkiewicza, pan Feliks Kotwicki, marzył o tym, żeby się pozbyć uciążliwego i kłopotliwego dzierżawcy. Opowiadano legendy o pomysłach i wyczynach Szurmińskiego, którymi bronił się skutecznie przed wierzycielami. Porównywano go z, le- z legendarnym panem Łaszczem, który wyrokami i nakazami sądowymi kazał sobie delię podbić. Przypominam sobie taki popisowy numer Szurmińskiego, o którym mi opowiadano. Komornik na podstawie prawomocnego wyroku sądowego zajął w Falkowie na rzecz wierzyciela kilka krów i jak to było praktykowane w podobnych sytuacjach, oddał je pod nadzór dłużnikowi. Szurmiński nadzór przyjął i podpisał odnośny protokół, przyjmując tym samym materialną i karną odpowiedzialność za powierzenie mu mienie. Po pewnym czasie komornik ogłosił termin licytacji, zawiadomił Szurmińskiego i w oznaczonym dniu zjechał do Falkowa. Szurmińskiego nie zastał, obora zamknięta i nikt ze służby folwarcznej nie umiał, a raczej nie chciał udzielić mu żadnych wyjaśnień. Komornik wyznaczył nowy termin licytacji i przyjechał do Falkowa, zapewniwszy sobie przezornie obecność dwóch Żydów, handlarzy bydłem, jako licytantów i potencjalnych nabywców zajętych krów. Tym razem zastał Szurmińskiego, który oświadczył, że krów nie ma. Zdumiony komornik przypomniał Szurmińskiemu odpowiedzialności karnej, lecz nie zrobiło to na nim wrażenia, zachowywał się bezczelnie i arogancko. Komornik wniósł skargę do prokuratora i Szurmiński stanął przed sądem, oskarżony o roztwornienie przyjętego pod nadzór mienia. Na pytanie sędziego, czy oskarżony przyznaje się do winy, Szurmiński powiedział, że nie. Proszę wyjaśnić, co się stało z krowami, pytał sędzia. Proszę wysokiego sądu, krowa krowę zjadła, bezczelnie odpowiedział oskarżony. Skarcony przez sędziego za głupie dowcipy zaczął wyjaśniać, że komornik oddał mu krowy pod nadzór, ale nie zostawił pieniędzy na kupno paszy. Musiał więc sprzedać jedną krowę, aby kupić paszy dla pozostałych. Kiedy pasza się kończyła, sprzedał drugą krowę i znów kupił paszy i tak dalej. Ostatnia krowa zdechła z głodu.
Nie pamiętam, jaki był wyrok w tej sprawie, ale kilka osób zapewniało mnie, że historia ta jest autentyczna i była w swoim czasie głośna w całej okolicy. Kiedy w maju tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku objąłem kierownictwo Centralnej Kasy Spółdzielczej w Zamościu, w portfelu wekslowym leżały zaprotestowane weksle Szurmińskiego na sumę dziesięć tysięcy złotych. Z kosztami protestu i zaległymi odsetkami należność wynosiła około jedenastu i pół tysiąca złotych i uważana była za więcej niż wątpliwą. Mój poprzednik, dyrektor Krukowski, był w przyjaznych stosunkach z Szurmińskim, jeździł do Falkowa na polowania i przyjęcia i on to lekkomyślnie udzielił mu poważnego bądź co bądź kredytu. Przy końcu czerwca w rozmowie z moim kolegą Feliksem Wiśniewskim, dyrektorem oddziału Banku Ziemiańskiego w Zamościu, dowiedziałem się, że podobno plenipotent Kotwicki dochodzi do porozumienia z Szurmińskim i że ten za dość poważną kwotę, tytułem odszkodowania za wątpliwe zresztą zbiory inwentarze, ma zrezygnować z dzierżawy folwarku. Transakcja ma być zawarta w najbliższym czasie. Przyszła mi do głowy genialna myśl i zacząłem błyskawicznie działać. Poleciłem radcy prawnemu, adwokatowi Muszakowi, uzyskać natychmiast klo- sądową klauzulę egzekucyjną i skierować sprawę do komornika z poleceniem doręczenia plenipotentowi Kotwickiemu tak zwanego wezwania osobie trzeciej. Procedura sądowo-egzekucyjna przewidywała taką możliwość, że osoba trzecia, mająca wypłacić jakąś należność dłużnikowi wierzyciela, po otrzymaniu wezwania zobowiązana była potrącić spłaconej sumy i wpłacić wierzycielowi jego należność pod rygorem osobistej odpowiedzialności. Komornik sądowy, Wiktor Klaudel, przyszedł do mnie zakłopotany i znając wybiegi i sztuczki Szurmińskiego, wyrażał wątpliwość, czy moje posunięcie się uda. Wierzyłem, że się uda i prosiłem tylko komornika o pośpiech. Komornik zaproponował, abyśmy pojechali razem. Miał doskonałe konie i wygodną bryczkę. Następnego dnia rano, w piękny lipcowy dzień, wyruszyliśmy do Tarnawatki. Szybko przejechaliśmy trzydzieści kilometrów i zajechaliśmy przed pałac. Poinformowano nas, że pan Kotwicki wyjechał w pole i wskazano, w którym kierunku. Zdecydowaliśmy się nie czekać na jego powrót i wyjechaliśmy naprzeciw. Wkrótce spotkaliśmy wracającego plenipotenta. Wysiedliśmy z bryczek i Kotwicki witał się z nami zdziwiony i zaniepokojony naszą wizytą. Komornik otworzył teczkę i wręczył mu przygotowany dokument. Kotwicki przeczytał, bez słowa przysiadł na stopniu bryczki i wycierał chusteczką pot z czoła. Po chwili zgnębionym głosem powiedział: No, to zagwoździliście mi panowie cały interes, a już miałem nadzieję, że pozbędę się tego łobuza. Próbowałem argumentować, że tu Szurmiński nie może się sprzeciwiać i nie ma nic do gadania. Tak, ale pan nie zna tego draba. On nie zgodzi się na potrącenie należności i nie podpisze aktu przed otrzymaniem umówionej sumy.
Wracaliśmy do pałacu i pan Kotwicki wyjaśnił, że hrabia zgodził się zapłacić Szurmińskiemu wygórowane odstępne, najpierw aby się go pozbyć, a następnie, że folwark przeznaczony jest jako posag dla księcia Władysława Druckiego-Lubeckiego, który żeni się, o ile pamiętam, z siostrą hrabiego Tyszkiewicza. Ta wiadomość zwiększyła moją wiarę w pomyślny wynik sprawy. Epilog tej sprawy rozegra, rozegrał się kilkanaście dni później. W lokalu bankowym, w sali posiedzeń Rady Nadzorczej i Zarządu zgromadzili się hrabia Tyszkiewicz, książę Drucki-Lubecki, plenipotent Kotwicki, Szurmiński i dependent notariusza, który przygotował już akt zrzeczenia się przez Szurmińskiego dzierżawy folwarku Falków na rzecz księcia Druckiego-Lubeckiego. Przewidywania pana Kotwickiego okazały się trafne. Szurmiński nie zgodził się na potrącenie z umówionej sumy należności banku za protestowane weksle, a hrabia Tyszkiewicz zdecydował się pokryć dodatkowo tę należność. Pan Kotwicki wystawił dwa czeki, jeden na czterdzieści tysięcy złotych dla Szurmińskiego i drugi na około jedenaście i pół tysiąca złotych na wykupienie weksli z kosztami protestu i należnymi odsetkami. Po podpisaniu aktu notarialnego pan Kotwicki nie wytrzymał nerwowo i zwrócił się do Szurmińskiego. Powiedz mi pan, panie Szurmiński, za co właściwie otrzymał pan tyle pieniędzy? A na to Szurmiński, jak to za co? Żeby się pozbyć Szurmińskiego. Na to nie ma ceny. Ta cyniczna i bezwstydna odpowiedź najlepiej go charakteryzuje. Na najbliższym posiedzeniu Rady Nadzorczej Zarządu byłem bohaterem dnia. Składano mi gratulacje, bo odzyskanie poważnej sumy, uważanej już za nieosiągalną, było rzeczywiście dużym sukcesem. Ponieważ w tym czasie Bank Ziemiański zwalniał zajmowany w naszym gmachu bankowym lokal, Rada Nadzorcza i Zarząd przyznały mi ten lokal na mieszkanie, nieodpłatnie wraz z centralnym ogrzewaniem, co nie było przewidziane w umowie ze mną. Po przeprowadzeniu gruntowego remontu lokalu na koszt banku, ściana działowa, łazienka, nowe parkiety, uzyskałem ładny, czteropokojowy lokal z dwoma balkonami i dwoma wejściami. Za dotychczasowo zajmowany trzypokojowy lokal w nowym domu inżyniera Merguliesa płaciłem dwieście złotych miesięcznie. Otrzymane nieodpłatnie mieszkanie stanowiło ładny dodatek do mego uposażenia. Był to niezły start na początku mojej kariery bankowej. Na zakończenie anegdotka związana z folwarkiem Falków. Pan Szurmiński zaprosił kilku sąsiadów i kilka osób z Zamościa na polowanie. Po polowaniu solidny wiejski obiad, potem kartograjstwo, potem obfita zakrapiana kolacja i wreszcie goście udali się na spoczynek. Rozlokowani przez gospodarza w licznych dworskich pokojach. Jeden z gości, pan Balicki, znany z dobrego apetytu i uważany za wielkiego żarłoka, obudził się w nocy i poczuł nieodpartą konieczność oddania długu naturze. Cichuteńko, aby nie budzić domowników, wyszedł do przedpokoju. Otworzył drzwi na ganek, w nadziei, że gdzieś na klombie czy w malinach załatwi swój niecierpiący zwłoki interes. Niestety, spuszczone z łańcuchów na noc dworskie psy rzuciły się do ganku z głośnym ujadaniem.
Balicki przymknął drzwi, przeczekał i znów próbował się wydostać, jednak psy były czujne i ponowiły atak. Balicki przez uchylone drzwi zauważył stojącą na ganku małą beczułkę. Wciągnął ją do przedpokoju, następnie do pokoju i uszczęśliwiony po kilku minutach wystawił beczułkę na ganek. Pozbywszy się ciężaru, smacznie zasnął, miał podobno przyjemne sny. Rano obudziło go pukanie do drzwi i do pokoju weszła pokojówka z tacą. To gościnny gospodarz przysyłał gościom pierwsze śniadanie. Dziewczyna, wszedłszy do pokoju, wydała okrzyk przerażenia, taca ze śniadaniem wyleciała jej z rąk i dziewczyna wybiegła z pokoju. Balicki zdziwiony uniósł się na łóżku i z przerażeniem spostrzegł na środku pokoju aż nadto wielki dowód swej nocnej działalności. Okazało się, że beczułka, z której korzystał, nie miała dna. Nie ręczę oczywiście za prawdziwość tej historii, przytaczam ją tylko jako ilustrację, jak to ludzie żyli, zabawiali się w dawnej, sanacyjnej Polsce. Koniec.